Jesteśmy po gali wręczenia nagród w szóstej edycji Eurobuild Awards. To jedno z najważniejszych wydarzeń na rynku nieruchomości komercyjnych w Polsce i Europie Środkowo-Wschodniej. Tegoroczna gala cieszyła się ogromnym zainteresowaniem. Przybyło 900 gości. 90 nominowanych czekało na wręczenie nagród w 30 kategoriach. Wręczyliśmy 32 statuetki w nagrodach rynku, najemców i publiczności. Na gali Eurobuild Awards pojawili się znakomici goście, przedstawiciele czołowych firm rynku nieruchomości komercyjnych. Jakie emocje towarzyszyły naszym gościom? Jakie mieli oczekiwania? Jak typowali zwycięzców? Przekonajmy się.
Konkurencja jest spora, wiele projektów się wyróżnia, wiele firm zasługuje na to, żeby dostać nagrodę.
There's a huge amount of people here coming to this event. It's amazing to see. So it's getting bigger and bigger every year, I think. So it's good to see.
Bardzo zadowoleni, że możemy być w tak znamienitym gronie. Cudowna gala. Miejmy nadzieję, że będzie również bardzo owocna i pełna sukcesów dla Bydgoszczy.
Gratulujemy zwycięzcom i gratulujemy wszystkim nominowanym. To wielkie wyróżnienie znaleźć się w tym gronie. Poznaliśmy wyniki, poznajmy też opinie naszych gości na temat tych wyników i poznajmy opinię na temat całego wieczoru. Zapraszamy.
Well, I think it's fantastic to see all those people who involved in real estate and lawyers, architects, from developers. I think it's fantastic. 900 people. I never have seen such a big amount of people, very enthusiastic. Fantastic.
To znakomita okazja do networkingu i myślę, że też czas w roku taki, który każdy chętnie wykorzystuje na spotkania i na podsumowania roku.
Chyba największa w historii polskiego rynku nieruchomości taka gala, więc naprawdę super.
Muszę powiedzieć, że rzeczywiście gala Eurobuild Awards to jest wydarzenie, na które czekamy cały rok i w tym roku rzeczywiście jest olbrzymie i udało się naprawdę dużo ludzi, cały rynek w sumie można spotkać. Miejsce zupełnie odmienne, inne, ale też ciekawe, także naprawdę bardzo mi się podoba.
A co jeszcze działo się tego wieczoru? Zorganizowaliśmy akcję charytatywną. Zebraliśmy ogromną kwotę i przeznaczymy ją na rzecz Fundacji Mam Marzenie. Dziękujemy za otwarcie serc i portfeli. Po części oficjalnej można było w końcu poluzować krawaty. Goście bawili się do rana przy muzyce Sławka Uniatowskiego, brytyjskiego artysty Rio oraz zespołu JLL. Niech żałują ci, którzy nie zostali do samego końca. Dziękujemy wszystkim za udział w Eurobuild Awards 2015. To dla Państwa są nagrody. Dziękujemy naszym sponsorom i partnerom. Gratulujemy jeszcze raz wszystkim zwycięzcom i do zobaczenia za rok.